Pani Olgo, jesteśmy w Warszawskiej Operze Kameralnej, w której w tej chwili odbywa się próba do jutrzejszego koncertu Alicja Węgorzewska i Przyjaciele. Proszę powiedzieć, dlaczego pani zdecydowała się wystąpić, wziąć udział w danym wydarzeniu?
A czy ktoś mógłby odmówić Alicji Węgorzewskiej? No przecież takiej gwieździe się nie odmawia. A poza tym z Alą znamy się naprawdę wiele, wiele lat. Ja ogromnie cenię jej kunszt, jej wielki talent i też fakt, że dzisiaj prowadzi, dyrektoruje, jest, jest tutaj szefową Opery Kameralnej i to, ile tutaj już wydarzeń miało pięknych miejsce, no tylko świadczy o tym, jak jest zaangażowana w życie kulturalne Warszawy. W związku z tym ja jestem zaszczycona, że mnie zaprosiła, więc to dla mnie wielki honor i mam nadzieję, że ten wieczór będzie przyjemny nie tylko dla mnie i dla artystów, którzy biorą dzisiaj udział w tym, w tym koncercie, ale również dla Państwa, którzy będą mieli możliwość zobaczenia ten koncert już niedługo.
A proszę powiedzieć, jakie utwory pani wykona w trakcie koncertu?
Z Alicją Węgorzewską, co oczywiste, zaśpiewam piękny duet bardzo nieznanej pastorałki, Gdy gwiazdka płonie. Szczerze mówiąc, sama nie znałam tej, tej pastorałki, ale jest bardzo piękna, więc mam nadzieję, że Państwu też się spodoba. A oprócz tego zaśpiewam przepiękną piosenkę Wasowskiego i Przybory Na całej połaci śnieg.
Co roku pani właśnie koncertuje, wykonuje kolendę. A jaka jest najbardziej ulubiona kolenda pani?
Och, jest bardzo wiele takich moich ukochanych, ale z przyjemnością zawsze śpiewam Jezus Malusieńki lub Nie było miejsca dla ciebie. To też jest właściwie pastorałka, bo ona została napisana stosunkowo niedawno, bo w, w czasie wojny drugiej, więc ma taki zupełnie inny przekaz, inny wymiar i inne znaczenie. Może dlatego, kiedy, kiedy śpiewam tę właśnie pastorałkę, jakoś yy, skleja mi się ona z, z, z czasem teraźniejszym i, i jakby zupełnie inne emocje wtedy grają, kiedy, kiedy śpiewam właśnie tę tę pastorałkę. Ale generalnie trzeba przyznać, że nasze polskie kolendy i pastorałki są naprawdę piękne i choć niektórzy zarzucają im taki duży sentymentalizm i taką liryczność, i że wszystkie są takie spokojne i wolne, to, to jednak ja mam taką sentymentalną i trochę liryczną i romantyczną duszę, więc dla mnie nasze polskie kolendy są najpiękniejsze.
A proszę powiedzieć, jakie e, u pani są tradycje Bożego Narodzenia, tradycje w domu, pani osobiste? Czy pani świętuje e, święta Bożego Narodzenia, czy nie?
Oczywiście, że świętuję ten piękny przecież czas. Trochę inaczej niż pewnie większość Polaków, bo moich rodziców już nie ma na, na świecie, więc tylko z bratem spotykamy się i próbujemy kultywować Te tradycje, które moja mama i rodzice zawsze starali się utrzymać w tej takiej tradycyjnej formie, czyli jak Wigilia, to muszą być absolutnie, absolutnie postne dania, karp, oczywiście uszka, barszcz, niegrzybowa, kapusta z, z grzybami, musi być oczywiście karp w galarecie, jakiś śledzik. I, I te wszystkie oczywiście trochę słodkiego, ponieważ ja nie jestem za bardzo słodkożerna, więc te, te słodkości zawsze u mnie były na, na drugim planie. E, ale oczywiście święta nie mogą się obyć bez prezentów, więc zawsze, nawet do dzisiaj, chociaż jestem naprawdę już bardzo <laughs> dorosłą kobietą, to jednak chyba w te święta niezwykle cieszy mnie ten moment, kiedy nawet najskromniejszy prezent spod choinki, ale naprawdę bardzo, bardzo cieszy. I staramy się z moim bratem nie, nie zapominać o tych, o tych momentach i o tych chwilach i bardzo starannie się do tego przygotowujemy. Mój brat przyjeżdża wcześniej do mnie do Warszawy, bo mieszka w Poznaniu i, i cały ten dzień na przykład wigilijny spędzamy w kuchni, ale to nie jest dla nas jakaś y, upiorna męczarnia, tylko wręcz przeciwnie mamy, ponieważ mój brat też lubi gotować tak jak ja, więc naprawdę ten czas jest dla nas niezwykle mm, taki ciepły, rodzinny, bo przy tym gotowaniu i pogadamy, i sobie poopowiadamy różne rzeczy i, i jakoś mamy ten czas, ten, ten czas jest taki, no taki jak wtedy, kiedy żyli nasi rodzice i mam takie poczucie, że, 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 że wracają tamte chwile z dzieciństwa i znowu się czujemy jak e, dwoje dorosłych, ale w sercu e, takich dzieciaków, które, które mogą znowu pobawić się i polepić pierogi, i łóżka, i, i zrobić barszcz. No i kiedy siadamy i się łamiemy opłatkiem, to, to zawsze, zawsze oczywiście gdzieś tam łezka wokół, że nie ma tych rodziców, ale no cóż, jest jak jest. Ludzie przychodzą na świat i odchodzą, ale najważniejsze, że są w sercu razem z nami.
Wspomniała Pani o prezentach pod choinką. A czy samą choinkę Pani u siebie co roku posiada?
Mhm.
E, żywą, sztuczną i czy Pani osobiście ubiera tą choinkę?
O, muszę się przyznać, że z tą choinką u mnie jest krucho, ale nie dlatego, że jestem leniwa, czy nie chce mi się choinek ubierać, czy tachać do, do domu. Mam od wielu, wielu lat koty w domu, a koty, <laughs> wiadomo, determinują dość mocno ten fakt i yy, uciekam się do różnych tak, tak zwanych sztuczek yy, ozdobnych, czyli na przykład nie mam, nie mam choinki. Nie mam choinki, bo raz kiedyś spróbowałam i nie dotrwała do Wigilii, bo kot się bardzo szybko rozprawił z bombkami i z igłami i z całym drzewkiem, więc stwierdziłam, że nie jest to najlepszy pomysł. Ale za to wszystko to, co może stać poza zasięgiem kota, czyli na przykład są girlandy, takie, takie choinkowe, ze światełkami, rzecz jasna z bombkami. To wszystko <laughs> musi być powyżej możliwości kota. Mam taką niedużą, w tej chwili są takie fajne sztuczne choinki, które, które są na takim prawdziwym pniu i one są dość wysokie, stawiam to na parapecie i na ten moment, bo to zwykle moja Tośka się tak trochę zajmuje <laughs> tymi ozdobami świątecznymi, dość szybko się z nimi rozprawia, jakoś tej choinki nie rusza, więc póki co stwierdziłam, że ona jakoś jest w stanie przetrwać i, i jest. Natomiast z trudem udaje mi się utrzymać na przykład jakiś wieniec na stole taki, <laughs> no wiadomo, koty wchodzą na stół, więc Tośka szybko się rozprawia z takimi wieńcami, które, które może na przykład pogryźć, tam się zabawić tymi bombkami. Tu już jest trochę gorzej, no ale jeden wieniec rocznie mogę poświęcić, <laughs> natomiast choinki zbieranej codziennie i sprzątanej nie, więc choinka nie, ale wszelkie ozdoby świąteczne tak.